Jak wynika z badań przeprowadzonych przez Fundację Allegro All for Planet, tylko połowa rowerzystów w Polsce korzysta ze swoich dwóch kółek co najmniej kilka razy w tygodniu. Rower traktujemy głównie jako narzędzie weekendowej rekreacji. Narzekamy też na braki w infrastrukturze. I chociaż niemal wszyscy zgadzamy się, że jednoślady to najbardziej ekologiczny środek transportu, to i tak połowa badanych w drodze do pracy wybiera samochód. Zmianie codziennych nawyków Polaków służyła trzecia edycja akcji Kręć kilometry, organizowanej przez Fundację Allegro All for Planet. Żeby przekonać jak największą grupę ludzi, opracowaliśmy zbiór informacji o charakterze edukacyjnym, które prezentowały wszystkie pozytywne aspekty jazdy na rowerze. Ekonomiczne, zdrowotne, ekologiczne, a także te związane z oszczędnością czasu. W interaktywnym poradniku pomagaliśmy też każdemu znaleźć jego motywację do jazdy na rowerze. A dla tych, których do samej jazdy przekonywać nie trzeba, zorganizowaliśmy wakacyjną rywalizację z wykorzystaniem technologii mobilnej. Rowerowa aplikacja Kręć kilometry na bieżąco rejestrowała parametry przejazdu i oferowała rozbudowane statystyki. A do tego zawierała bazę ciekawych tras i umożliwiała tworzenie rowerowych teamów. Dodatkowo, by wzmocnić zaangażowanie użytkowników, pozwalała także na rywalizację o stojaki rowerowe dla swojego regionu. Każdy przejechany kilometr trafiał na konto wybranego województwa. Te, których mieszkańcy byli najbardziej aktywni, otrzymają wkrótce nowe i kolorowe stojaki rowerowe od Fundacji Allegro All for Planet. A do uczestników rywalizacji trafiły dziesiątki atrakcyjnych nagród indywidualnych. Grywalizacja przyniosła efekty. Uczestnicy przejechali na rowerach ponad półtora miliona kilometrów, a we wspólnej zabawie wzięło udział ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. Dużą popularnością cieszyła się także nasza strefa mobilna, która umożliwiała dołączenie do akcji nawet tym, którzy dwóch kółek nie mają. Przez całe wakacje pojawialiśmy się z nią w różnych miejscach. Zapewnialiśmy dobrą zabawę, organizowaliśmy treningi spinningu, ale przede wszystkim dawaliśmy szansę, by walczyli o stojaki rowerowe dla swojego miasta. Na rowerową nutę zagraliśmy także na tegorocznym przystanku Woodstock. Dla gości jednego z największych festiwali muzycznych przygotowaliśmy szereg atrakcji, z których każda przekonywała, jak wszechstronne i atrakcyjne są dwa kółka. Eko-taksówki, energorowery, jedyny w swoim rodzaju prysznico-rower i ogromna strefa kręć kilometry. To wszystko bawiło i angażowało Woodstockowiczów. W rockowym rytmie pobiliśmy też rekord Guinnessa na największą na świecie sztafetę na rowerze stacjonarnym. Nie mogło nas też zabraknąć na Poznań Bike Challenge, czyli pierwszym miejskim wyścigu rowerowym. To impreza, która skierowana była do wszystkich miłośników jednośladów. Na starcie stanęli wyczynowi sportowcy, amatorzy, rodziny z dziećmi i najmłodsi kolarze. Ponad trzy tysiące zawodników w jednym miejscu. Takiej ilości rowerów nikt jeszcze w Polsce nie widział. Sukces tegorocznej edycji akcji to nie tylko efekt zaangażowania uczestników, ale także działań promocyjnych i współpracy z naszymi partnerami.
W tym roku byli z nami między innymi producent rowerów Cross oraz producent smartfonów H T C. Akcje promowały największe media w Polsce, wśród nich stacje radiowe R M F F M i R M F Max, a także popularne serwisy internetowe Gazeta kropka p l i Polska na rowery. W sieci pojawiły się również liczne publikacje blogerów oraz internautów w mediach społecznościowych. Także samorządy lokalne, media i mieszkańcy różnych regionów Polski poczuli ducha rywalizacji i aktywnie włączyli się w promowanie konkursu. Projekt Kręć Kilometry uznawany jest za jedno z najlepszych i najciekawszych działań C S R w Polsce, czego dowodem są liczne nagrody. Wśród nich wyróżnienie w prestiżowym konkursie organizowanym pod patronatem pary prezydenckiej, czyli tytuł Dobroczyńca Roku. Z kolei w konkursie A P Award zdobyliśmy nominację do tytułu Aplikacja Mobilna Roku dwa tysiące czternaście. Dziękujemy za kolejny sezon rowerowy i przejechane kilometry. Gratulujemy miastom, które zdobyły stojaki rowerowe. A wszystkim mówimy do zobaczenia.